Perun i drzewo gromów. W czasach, gdy świat był jeszcze młody, a ludzie bali się szelestu liści i śpiewu wichru, nad puszczami i rzekami panował Perun, władca niebios. Jego broda była jak dym z ogniska, a oczy błyszczały jak dwa rozżarzone kamienie. Mieszkał na szczycie świętej góry, gdzie chmury spoczywały u jego stóp. Tam kuł swoje pioruny z ognia, żelaza i gniewu. Każdy błysk był jego oddechem, każdy grzmot jego krokiem po niebie. Na dole, w cieniu lasów, żył jego dawny przeciwnik, Weles, bóg ciemności i magii, władca podziemi i węży. Między nimi od wieków trwała walka. Perun bronił światła i prawa. Weles szeptał do ludzi o bogactwie i kłamstwach. Złodziej bydła. Pewnego dnia Weles, zazdrosny o potęgę Peruna, zakradł się do niebiańskiej zagrody i porwał święte bydło, które błyszczało jak gwiazdy. Zsunął się w postaci węża do świata ludzi i ukrył łup w korzeniach wielkiego dębu, który wyrastał na brzegu jeziora. Tak starego, jak czas sam. Ludzie zaczęli płakać. Bez świętego bydła nie było mleka, a bez mleka dzieci słabły. Wtedy Perun zagrzmiał tak potężnie, że góry zadrżały, a ptaki spadły z nieba. Welesie, huknął głos z chmur, oddaj to, co nie twoje, albo wypalę cię z korzeni. Lecz z dołu dobiegł tylko cichy, szyderczy śmiech węża. Burza tysiąca piorunów. Perun wziął swój ciosny topór wykuty z błyskawicy i cisnął nim w ziemię. Uderzenie rozdarło niebo, a lasy zapłonęły od iskier. Każdy piorun spadał jak wojownik z ognia, a każdy dąb drżał jak żywy. Weles zmieniał kształt. Raz był bykiem, raz czarnym wilkiem, raz mgłą. Ale Perun zawsze go odnajdywał. Gonił go po górach, rzekach, aż do dna jeziora. Ludzie ukryli się w chatach i modlili. Perunie, niech zwycięży światło. Niech deszcz spadnie i zmyje zło. Wreszcie Perun uderzył ostatnim piorunem, który rozdarł niebo na pół. Woda w jeziorze zawrzała, a wielki dąb pękł na dwoje. Z jego wnętrza wypłynęło święte bydło, ocalone, a Weles, pokonany, uciekł z powrotem do podziemi.
Po burzy Perun spojrzał z nieba i westchnął. Nad spaloną ziemią unosił się dym, ale po chwili spadł deszcz, cichy, oczyszczający. Ludzie wyszli z chat i padli na kolana, dziękując Bogu burzy. Na znak pokoju Perun zostawił im błyszczący kamień, który znaleźli pod pękniętym dębem. Był to odłamek jego pioruna. Od tej pory mówiono, że każdy, kto znajdzie taki kamień, gromowiec, będzie chroniony przed złem i urokami. Morał dawnych Słowian. Od tamtej pory, gdy niebo grzmi, ludzie mówią, to Perun ściga Welesa. A gdy grom uderzy w drzewo, znaczy, że trafił celnie. I do dziś, kiedy deszcz spada po burzy, a powietrze pachnie ogniem i ziemią, można poczuć, że Perun wciąż patrzy z chmur, czujny, dumny, gotów znowu uderzyć, jeśli ciemność znów się podniesie. Perun i Weles. Wojna piorunów pierwszy. Świat sprzed burzy. Dawno temu, kiedy ludzie dopiero uczyli się rozpalać ogień i nadawać imiona gwiazdom, nad światem panował Perun, syn niebios. Zamieszkiwał w pałacu z chmur, zbudowanym z błyskawic i wiatru. Jego tron stał na szczycie świętej góry Perunicy, otoczonej gromami. Każdy jego krok niósł dźwięk grzmotu, a każdy oddech rozniecał wiatry. Na dole, w cieniu lasów i bagien, panował Weles, bóg podziemi i czarnej wody. Jego królestwo oplatały korzenie drzew, a jego ciało miało kształt węża. Tam, w mroku, gromadził bogactwa, dusze i tajemnice. Przez wieki panował porządek. Perun władał niebem i ogniem, Weles ziemią i wodą. Lecz między nimi tliła się stara nienawiść. Każdy piorun, który uderzał w ziemię, był ciosem wymierzonym w Welesa. Każda mgła, która wznosiła się ku niebu, była próbą odwetu. 2. Kradzież świętego bydła. Pewnej nocy, gdy księżyc wisiał nad światem jak srebrny pazur, Weles postanowił zadrwić z władcy niebios. Przemienił się w mgłę i wślizgnął do królestwa Peruna. Cicho jak cień zabrał święte bydło, które pasło się w niebiańskich ogrodach. Białe, świetliste stworzenia, których mleko dawało życie roślinom i ludziom. Kiedy świt rozjaśnił chmury, Perun spojrzał w dół i zobaczył, że jego bydło zniknęło.
W jego oczach zapłonęła iskra gniewu, a w dłoniach zaczęły tańczyć błyskawice. Welesie, synu ciemności! Ryknął, a głos jego rozszedł się po górach jak burza. Niebo cię zrodziło, ale ziemia cię skalała. Oddaj to, co nie twoje. Ale Weles, ukryty w odmętach świata, śmiał się głosem echa. Ziemia rodzi to, co sama chce, bracie. Ty gromisz, ja daję. Twoje bydło karmić będzie moje rzeki. Gniew Peruna. Perun uniósł rękę, a niebo rozdarło się na pół. Spadły pierwsze pioruny, gorące jak krew bogów. Woda w rzekach zaczęła wrzeć, drzewa stanęły w ogniu, a ludzie ukryli się w chatach, modląc się szeptem. Perunie, władco błyskawic, nie karz nas za winy bogów. Ale burza nie ustawała. Przez 7 dni i 7 nocy grzmiało, a ziemia drżała jak liść. Perun zstąpił na święty dąb, jego ulubione drzewo, które łączyło niebo z ziemią. Z jego ramienia spłynęły iskry, a z topora wystrzeliły błyski jak z żywego słońca. Pokaż mi, gdzie się kryjesz, gadzie, zagrzmiał. Nie ma ziemi, której nie rozłupi mój grom. Pojedynek nad światem. Weles wyszedł z bagien w postaci czarnego byka i ryknął tak, że góry się zachwiały. Z jego nozdrzy buchała para, a z oczu lał się dym. Perun rzucił toporem, nie chybia nigdy, ale Weles zmienił się w mgłę, a potem w węża i zsunął pod ziemię. Perun uderzył raz jeszcze. Piorun rozerwał skały. Powstały przepaście i wąwozy, a ludzie mówili potem, że to ślady jego gniewu. Weles śmiał się z głębi ziemi. Zniszczysz wszystko, co stworzyłeś, Perunie. Czy to twoja sprawiedliwość? Perun zawahał się. Ogień jego serca przygasł na chwilę. Wiedział, że każde uderzenie burzy rani także ludzi, których miał chronić. Wtedy spojrzał na świat i zobaczył, jak wśród ruin przerażony chłop klęczy przed błyskawicą i modli się nie z lęku, lecz z wiary. Niech więc sprawiedliwość spłynie z deszczem.
Zamiast kolejnego gromu Perun wypuścił z dłoni łzę ognia, która zamieniła się w deszcz. Krople spadły na ziemię, gasząc pożary i niosąc życie. Weles, czując potęgę tego światła, ustąpił. Jego śmiech zgasł w głębi bagien. Pokój i przymierze. Po burzy Perun wstąpił na chmurę i przemówił do ludzi. Nie bójcie się grzmotu, bo to głos prawa. Nie przeklinajcie deszczu, bo to łaska. A gdy zobaczycie błysk na niebie, wiedzcie, że pilnuje równowagi. Ludzie złożyli mu ofiary z miodu i chleba, a na ołtarzach palili gałęzie dębu. Każdy piorunowy kamień, który znaleźli po burzy, uznawali za dar Peruna, talizman przeciw złu. Od tej pory, gdy niebo grzmi, mówią: To Perun ściga Welesa, a deszcz, który spada, to pot dla dobra ziemi. I choć tysiące lat minęło, a ludzie zapomnieli o dawnych bogach, gdzieś wśród chmur wciąż błyska topór Peruna. Bo dopóki istnieje burza, istnieje on.